Dzień dobry Państwu, kolejny komentarz. Kochani, proces wynaradawiania nas, Polaków, właśnie się zaczął. Tak jak było za zaborów, tak jak było w czasie okupacji, co nie wyklucza jednocześnie, że tutaj jesteśmy w czasie okupacji. W związku z tym też i wszystkie akty okupanta są nieważne, zgodnie z dekretem z 1939 ówczesnego prezydenta. W związku z tym chciałbym Wam zaprezentować, jak ten proces się zaczął. Otóż w tej chwili już nie ma co do tego wątpliwości, że prowadzi cała sytuacja i nasz nierząd prowadzi do tego, żeby całkowicie nas odizolować. Dlaczego tak jest? Dlatego, że po pierwsze, w rozdzieleniu jesteśmy słabi. Nie mamy możliwości obrony. To jest pierwszy argument, który za tym przemawia i oni się tego boją. Spada również odporność nasza, jeżeli jesteśmy osobno. I to wszyscy biolodzy wiedzą. Przykład Szwecji, jak poradziła sobie z zagadnieniem pandemii, może nawet nie jest flagowy, może to nie jest najlepszy przykład, bo ja w tą pandemię podważam jej wiarygodność, ale jest prezentowany szeroko przykład Szwecji i nic tam się nie wydarzyło. Jak spojrzymy na Białoruś, także nie. A w Mongolii to już w ogóle. Wszędzie naokoło coś szaleje, tylko nie tam. To tak pomijając takie oczywiste zagadnienia, wróćmy do wynaradawiania. Niszczy się naszą tradycję w sposób oczywisty. Czyli wirus może sobie szaleć przed świętem wszystkich zmarłych, czyli naszymi dziadami, i po. To nie ma znaczenia. Ale te kluczowe 2 dni, kiedy ludzie schodzą się, żeby się pomodlić, żeby się wyciszyć, żeby nawiązać kontakt ze swoimi zmarłymi, tą myślą, być może nawet wezwać ich do pomocy, bo też są takie praktyki ogólnie stosowane. To jednak nie.
To nie mogło być tak. Poprzednie święta też odwołano, nie było świąt. Następnych również nie będzie. Ani 11 listopada, ani już tym bardziej świąt, które jednoczą rodzinę i które są dla nich niebezpieczne. Bo popatrzcie, śmieliśmy się wybiórczo oczywiście, ale robiliśmy sobie żarty, że ludzie, Polacy, potrafią się pogodzić tylko przy świątecznym stole. Że tak na ogół to się kłócą, idzie sprawa na noże, ale przychodzą święta, Wigilia i nagle wszyscy sobie wybaczają. Oni nie chcą do tego dopuścić, żeby nasze serca były czyste. Przeciwnie, oni chcą, żeby były nieczyste. Więc nie ma świąt, nie ma jednoczenia się, nie ma naszej odporności, nie ma wspólnej myśli. W związku z tym nie ma również oporu. Jak nie będzie oporu, to unikną takich wydarzeń, jak pokazały nam lata 80. w naszym kraju. Nie można również pobudzać naszych serc poprzez radość. W szkołach zakaz śpiewania. Nie dosyć, że muszą w tych szmatach chodzić na twarzy, to jeszcze nie mogą śpiewać. Mówić można. Przez szmatę można mówić, można zamawiać towar, można pójść zalać benzynę do baku, natomiast śpiewać już nie wolno. To może dojdzie do takich absurdów jednak i bardzo bym sobie tego życzył, bo być może to by obudziło parę sceptyków, że nie można śpiewać i gwizdać na ulicach. Tak jak zakazane piosenki w czasie okupacji. No to dochodzi do takich po prostu absurdów. Wesela? No owszem, można, ale nie można tańczyć. Czyli nie można wyrażać ekspresji zadowolenia. Przecież po co ludzie tańczą? Po to, żeby pokazać właśnie to. Swoją radość. Jak małe dziecko, które dostaje prezent i nie ma muzyki, nie ma nawet rytmiki, nawet części muzyki nie ma, a ono zaczyna tańczyć wokół tego prezentu, podskakiwać. Przypatrzcie się, jak robią to dzieci. Więc nie ma już zabroniona jest radość. Tyle tylko, że się tego nie nazywa. A szkoda, bo jakby na przykład pan premier Morawiecki zrobił od teraz do odwołania za 3 lata nie wolno się uśmiechać, ponieważ wirus atakuje zdecydowanie bardziej zjadliwie, jak się uśmiechamy.
Ja bym sobie życzył takiego wystąpienia. Wszędzie grobowe miny, tandetne kabarety. Z czym my mamy tak naprawdę do czynienia? To jest separacja po to, żebyśmy byli jak najbardziej spolegliwi i po to, żeby w naszej myśli, broń Boże, nie obudził się taki program, że możemy na kimś polegać. To jest kolejna rzecz, czyli skłócenie, jak największe skłócenie wszystkich ze wszystkimi. A najlepiej pójść w kierunek wściekłych kobiet. No bo każdy mężczyzna wie, że zdenerwowana kobieta to nie ma nic gorszego. To jest taka energia, która jest niemal nie do zatrzymania. Tak właśnie zmontowano przecież kobiece jednostki w hitlerowskich Niemczech. Wszyscy wiemy, zdjęcia są w internecie pokazywane. I to dziwnym zbiegiem okoliczności z tymi samymi znakami, w które w tej chwili używa ta grupa kobiet, które protestują przeciwko TK. Okej, mamy taką sytuację, czyli energia kobieca przeciwko energii męskiej. Jeszcze dodatkowo. Idźmy dalej wobec tego. Kontakt społeczny to nie tylko zdrowe warunki dla rozwoju psychiki, ale to również nauka. I teraz popatrzmy, co się dzieje z nauką. Mamy sytuację taką, że dzieci od 9 roku życia już nie chodzą do szkoły. Co się dzieje w psychice takiego młodego człowieka? Bo do 9 można. Wszystko, czyli programowanie edukacyjne, bo tego nie można nazwać szkolnictwem. To jest programowanie. Do 9 roku życia może się odbywać. Można by było powiedzieć nawet indoktrynacja, bo już w szkołach zaczyna się donoszenie, czyli mamy ten sam system, co był i w czasach okupacji, i w późniejszych czasach nie nazwanych okupacją, ale pod zaborem Związku Radzieckiego. Dokładnie to samo mamy w tej chwili. Napuszcza się jednych na drugich. Jak najwięcej atomizacji musi powstać. I dziecko Jeszcze do 9 roku życia podlega tej indoktrynacji, a po 9, kiedy powinno wejść już w życie i zacząć radzić sobie praktycznie, czyli tutaj z tymi praktykami mamy no niestety też konkurencję, czyli konkurencję na przykład sportową, rozwój fizyczny, działalność w grupach, przynależność grupowa. I to jest bardzo istotne dla rozwoju psychiki takiego małego człowieka. Mówimy o dziewięciolatkach i wyżej. W naszym kraju za czasów Konfederacji Lechickiej był zwyczaj taki, że dziecko po 7 roku życia wchodziło już w zagadnienia społeczne, bardzo praktyczne, czyli praktyka u kowala, u rolnika, u jakichkolwiek innych osób, które mogły już pokazać pewne wydarzenia praktyczne, które można zastosować, że można wykuć podkowę, albo zrobić zbroję, albo wydoić krowę na przykład. Takie proste rzeczy. Zlikwidowano śpiew w szkołach. Zlikwidowano zajęcia praktyczno-techniczne. Plastyka właściwie nie istnieje. Wszystkie takie zajęcia, które prowadzą do rozwoju praktycznego i możliwości poradzenia sobie w życiu, z naszej edukacji, czyli właściwie deedukacji, zniknęły. A teraz znikają możliwości przynależności grupowej. I te dzieci już w tej chwili zgłaszają bardzo duży problem. Psycholodzy, których znam, moi koledzy i koleżanki, już mają pełne ręce roboty. I to właśnie przy dzieciach. One po prostu tego nie wytrzymują. Ta separacja prowadzi ich do szaleństwa i właściwie do tego, że to będą już cyborgi, które będą uzależnione tylko od społeczności wirtualnej, co program, jak widzicie, został znacznie wcześniej przyszykowany i to nie jest tylko polski problem, tylko to jest problem globalny, kiedy wciska się tym dzieciom gry. Zaczęło się od gier, niby niewinnie, wszystko fajnie, no rozrywka. Ale później zdobywanie wiedzy szczątkowej, czyli internetowej. No ktoś mi zaraz zarzuci, że ja też szczątkową wiedzę, bo w internecie akurat w tej chwili jestem.
I teraz jak ten młody człowiek wchodzi w elektronikę, tam deleguje autorytet, czyli w elektronice jest autorytet, internetowe strony, telewizja, radio, różnego rodzaju mainstreamy, no to on jest w praktyce, jego zdolności poznawcze są ściśle uzależnione od tego, co będzie w tym internecie czy w tej telewizji. O telewizji nie warto wspominać, bo wszyscy wiemy, co tam jest i jak to, w którym kierunku to kształtuje ludzi. Natomiast w internecie mamy sytuację taką, że no są bardzo ściśle weryfikowane wiadomości, przynajmniej na forach internetowych i w tak zwanych społecznościach. Co powoduje, że następuje zapowiedziana, co prawda już i my żeśmy się spodziewali, cenzura. Nakręciłem taki odcinek z cyklu komentarze, gdzie wspomniałem o tym, że test na COVID-a, który jest w tej chwili wykorzystywany w badaniach, wykazał COVID w butelce tymbarku. Nakręcił to człowiek, który był ubrany w te czerwone ubranko, czyli prawdopodobnie był to jakiś albo sanitariusz, albo jakaś taka, a może nawet kierowca, trudno powiedzieć, ale ktoś, kto miał do tego dostęp, bo na obrazku było, na tym filmie było, że on miał parę tych testów. Dwa wykorzystał akurat do zbadania soku z tymbarka. Ten film bezpowrotnie zginął. Miałem załączyć link, ale zniknął. Czyli nie można mówić prawdy. Jedyna słuszna prawda to jest ta, którą prezentuje linia partyjna, rząd, czy też NWO. Niezależnie od tego, <clears throat> na którym z pięter będziemy to postrzegać, to już zaczyna się limitowanie tej informacji. No i teraz nieszkodliwe dzieci, które nie mają swojego zdania, nie tworzą społeczności jeszcze, przytrzymywane są jeszcze w szkołach, bo to wcale nie oznacza, że tam długo pobędą. A te, które już zaczynają swoje przyjaźnie, więzi tworzyć, również konkurencję, bo konkurencja można postrzegać to jako złe czy dobre. Kiedy ona mogłaby być dobra? Mogłaby być dobra tak jak psy i koty ćwiczą. Ćwiczą konkurencję, biją się między sobą po to, żeby wykształcić w sobie sprawność fizyczną do późniejszego polowania lub obrony.
Ale to jest zabawa. Więc w tej kategorii, jeżeli popatrzymy na konkurencję, to ona jest całkiem przydatna. Później rozwój tej konkurencji, który notujemy na etapie zawodowym, oczywiście jest szkodliwa i psychicznie, i fizycznie, i społecznie. Więc tutaj musimy wiedzieć, gdzie ta granica przebiega. Ona jest płynna i ją specjalnie tak ustawiono, żeby dzieci w tę konkurencję wchodziły po to, żeby przygotować ich później do separacji, bo każda konkurencja będzie separacją, no bo jak są kibice Śląska i jakiejś innej. Mówię o Śląsku, bo to chyba jedyna drużyna, którą znam, bo się urodziłem we Wrocławiu i mieszkałem tam wiele lat. Właściwie wiele dziesiąt lat. Ale załóżmy, że są dwie konkurencyjne drużyny. Popatrzmy, jak one się zachowują. Co się odbywa na trybunach. Nie tylko w samej rozgrywce sportowej. Jeżeli wychodzi dwóch bokserów na ring, no to oni między sobą konkurują, bijąc się. To już nie jest zabawa. Oni się biją o coś, są wynagradzani odpowiednio. Czyli musimy potraktować tą granicę czujnie, ale płynnie po prostu. Musimy widzieć, że takie rzeczy są i w momencie, kiedy między naszymi dziećmi następuje przekroczenie tej granicy, to trzeba wtedy reagować i tłumaczyć, jak to się ma później i jak będzie kształtować umysł tego młodego człowieka. Bo jeżeli my chcemy doprowadzić do nowego społeczeństwa, przetrwamy, bo przetrwamy to, co się w tej chwili dzieje. I chcemy budować nowe społeczeństwo po zakończeniu tego szaleństwa i eliminacji tych czynników, które to wywołały, bo to jest absolutnie niezbędne i na to bądźcie gotowi, <clears throat> no to my musimy wykształcić to społeczeństwo inaczej niż do tej pory, bo znowu nam włączy się separacja, atomizacja, chore układy społeczne i znowu wyhodujemy niezdrowe społeczeństwo, które będzie się podobnie zachowywać jak my. Jeżeli chcemy czegoś nowego, nie możemy tego budować na starych fundamentach. Także edukacja i tak jest do zmiany. Dobrze, że ona upada nawet, ale nie możemy pozwolić na to, żeby nasze dzieci nie uczyły się rzeczy praktycznych, o czym mówiłem w poprzednim programie. Nie wiem, w której kolejności, co prawda, te programy pójdą, no ale też omawiam to.
Kontakt z rówieśnikami w przypadku tych 9 i dalej latków wykształca również więzi społeczne. Za chwilę, za moment, po przekroczeniu pewnej biologicznej zmiany, zaczną wykształcać się pierwsze emocjonalne, wysoce wibrujące uczucia. Też nie można do tego dopuścić, prawda? No bo jak żeby tak system mógł pozwolić na to, żebyśmy się uśmiechali, kochali, przytulali? To wszystko dąży do tego. Więc tych kontaktów nie będzie. Kontakty wirtualne nigdy nie zastąpią osobistych. Nie będzie wydzielać się odpowiedni zestaw hormonów, jeżeli my ich nie pobudzimy. To, co ratuje nas przed śmiercią psychiczną, czyli serotonina, przypomnę Wam, wydziela się głównie w kontakcie osobistym, dotykowym. To dlatego starsze osoby kupują psy, koty, którzy już nie widzą szansy na partnerstwo, próbują jakiś substytut zastosować. No i wtedy mogą korzystać dalej z tej dobrotliwej substancji. No i teraz te dzieci w wyniku ich izolacji będą pokurczone emocjonalnie. To będą pokurcze, uprzedzam was, nie wolno na to pozwolić. Jeżeli w tej chwili dokonuje się gwałtu konstytucyjnego na kontaktach międzyludzkich i ogranicza się to do 5 osób, czy tam do 20 w imprezach domowych, rodzinnych, no to trzeba te imprezy organizować. Wróćmy do tego. Zaprośmy sąsiadów. Pozwólmy dzieciom się spotykać w domach. No może powinna być jakaś kontrola w pewnym wieku, ale one powinny to robić, inaczej zniszczymy ich psychikę. A jak będą miały zniszczoną psychikę, to będą robotami, po prostu robotami, najzwyczajniej w świecie. Następna rzecz. Uczestnictwo w grupach w przypadku tych dzieci, które już nie uczęszczają na zajęcia, załatwia bardzo ważną potrzebę społeczną. Potrzeba, która później ewoluuje w kierunku właśnie kooperacji, a nie konkurencji.
Czyli nie wykształci się taka myśl, taki właściwie instynkt pomocy społecznej. To z tym mamy do czynienia już od lat. Popatrzcie. Kiedyś siedzieliśmy sobie na ławeczkach. Każdy znał swojego sąsiada. Chodziliśmy po szklankę cukru czy mąki. Pożyczaliśmy sobie, pomagaliśmy sobie, uśmiechaliśmy się, wiedzieliśmy, kto mieszka w naszej klatce, czym się zajmuje, w jakim zakładzie pracy pracuje. Wiedzieliśmy, jakie ma umiejętności, mogliśmy z nich skorzystać i też chętnie udzielaliśmy takiej informacji innym. I powolutku zaczęło się. Zamknięte osiedla, tak zwane ekskluzywne. Ekskluzywnością nazwano coś, co jest chorobą społeczną. Poszło to dalej. Nie znamy swoich sąsiadów. W windzie rzadko kiedy mówimy dzień dobry, zauważcie to. Nie rozmawiamy w tramwajach ani autobusach. No i jest to jeszcze dodatkowo utrudnione, no bo co drugie miejsce może być zajęte. Mamy problemy komunikacyjne przez pozorny nakaz noszenia maski, tak? Jakiejkolwiek. Już każdy dobrze wie o tym. Wystarczy włączyć sobie jakiś program na temat rozmiaru wirusa i gradacji tej siatki, którą tu nosimy. Wiemy również, że tak drobne elementy materii jak wirusy nie roznoszą się tak jak duże na przykład krople. W Hiszpanii jest taki deszcz. To nie jest właściwie deszcz. On nie pada. On jest wszędzie. Noszenie parasola nie ma sensu, ponieważ ten parasol jest mokry od wewnątrz i od zewnątrz. Czyli od kopułki i od wgłębienia. Bo są tak drobne elementy, które przenikają po prostu i nie już sam wiatr czy droga kropelkowa tutaj w ogóle nie ma uzasadnienia. Podobnie zachowują się takie małe elementy przyrody jak wirusy. Więc na przykład maski, które szyby, przyłbice, to maski przyłbice, tak? To w ogóle kompletnie nie mają żadnego sensu. One nie są niczym uzasadnione, tylko tym, żeby jak najbardziej nas odizolować. Tu jest sens. Dlatego to zostało wprowadzone. <clears throat> Zwróćmy uwagę jeszcze na jeden element życia naszych dzieci. Jeżeli te dzieci zostaną odizolowane, to prędzej czy później i tak będą wykazywać pewną dążność do tego, żeby się społecznie połączyć. Wynika to nie tylko z naszej natury, która jest powstrzymywana teraz sztucznie, ale również z pewnej pojemności. Na przykład rodzice w takiej edukacji domowej właściwie na 9. roku życia mogą tą edukację zakończyć i zwykle kończą, dlatego że nie są w stanie dalej jej poprowadzić, a już na pewno nie dostosować tej edukacji do podstaw programowych. To jest taka książeczka bzdurna, która określa, czyli też wyżyna nas z rzeczywistości na kwadratowo i że człowiek w wieku od 5 do 7 lat powinien wiedzieć to. Tak? To są podstawy programowe na przykład dla przedszkoli. W klasach 1-3 powinien wiedzieć to i to etapami jest co półrocze, co rok założenie, że dziecko na przykład 9-letnie musi już umiejętnie podchodzić do maszyn typu bankomat, posługiwać się bankomatem. Ja czytałem te podstawy programowe, przeczytałem je całe, całe. To jest bardzo duży wysiłek. Wolałbym kodeks karny przeczytać. Zresztą podobnym językiem jest to zrobione. I to powoduje ten element tego przełączenia, że dziewięciolatek musi, on po prostu musi już wejść w życie, inaczej przestanie się rozwijać. Większość rodziców kończy tą edukację realnie, no takie mamy dane, no bo nie jest w stanie ani nadążyć za tymi potrzebami, ani nadążyć za obostrzeniem w postaci podstaw programowych, bo jeżeli ktoś się decyduje na taką edukację domową, to też musi te podstawy programowe realizować, czyli odpowiednie umiejętności dla odpowiedniego wieku muszą być sprawdzalne. Co jest oczywistą bzdurą. Rodzice również nie zastąpią, bo moment, w którym to dziecko zaczyna dojrzewanie, to pada autorytet rodzicielski. On pada dlatego, żeby wykształcić w tym młodym człowieku, to jest zachowanie całkowicie naturalne, to już starożytni narzekali na młodzież i na ten bunt tej młodzieży, ponieważ zaprzeczenie autorytetom Stawia tego młodego człowieka w sytuacji, w której on musi sobie samodzielnie dać radę i pobierać wzorce ze społeczeństwa szerszego, z dalszego otoczenia, można by było powiedzieć. Więc zrobienie czegoś takiego jak w tej chwili, czyli izolacji dzieci, to jest holokaust na ich umysłach. To jest wypalenie ich zwojów mózgowych. Nie dajcie się w związku z tym zwariować i kształćcie dalej swoje dzieci. Pozwalajcie im na spotkania, zapraszajcie do domów, spotykajcie się tam, gdzie możecie. Bezpiecznie, ostrożnie, nie łamiąc prawa, róbcie co możecie. Życzę Wam powodzenia. Do zobaczenia w następnym komentarzu.